Kiedy czekają nas kolejne testy w Starbase? Czy życie astronautów na I S S było zagrożone? Czy wojsko U S A jest zainteresowane Starshipem? Na te i inne pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku Kosmicznego Przeglądu. Nasze wiadomości ze Starbase rozpoczynamy od Starshipa S N piętnaście. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że został on przetransportowany niedaleko wystawy prototypów i tak jak przewidywaliśmy, S N piętnaście została umieszczona na jednym ze stanowisk. Pytanie, co stanie obok niej? S N szesnaście? A może któryś z boosterów? Na razie nie wiadomo, ale coś czuję, że ekipa Elona nie zawiedzie nas w tej kwestii. Co na pewno obok niej nie stanie, to S N siedemnaście. Jak możecie zobaczyć na załączonych zdjęciach wykonanych przez R G V Aerial Photography, sekcja, którą pokazywałem wam niedawno, została przetransportowana na złomowisko. Natomiast ktoś chyba postanowił wyładować swoją agresję na części pokrytej płytkami termoochronnymi. Spoczywaj w pokoju, S N siedemnaście. Na całe szczęście prototyp numer siedemnaście nie będzie musiał odpoczywać na złomowisku w pojedynkę. Kilka dni po tamtym wydarzeniu dołączył do niego testowy zbiornik z oznaczeniem S N siedem dwa. Jako że było to dość dawno, to niektórzy z was mogą nie pamiętać, ale S N siedem dwa był specjalnym testowym zbiornikiem wykonanym z trzy milimetrowej stali. Aktualnie Starshipy budowane są ze stali nierdzewnej o grubości czterech milimetrów. Odchudzenie prototypów o jeden milimetr pozwoli na redukcję wagi Starshipa o nawet kilkanaście procent, a jak wiemy, każdy zaoszczędzony kilogram to kilogram więcej, który można zabrać na orbitę. Nie mieliśmy oficjalnego potwierdzenia, ale doszły mnie słuchy, że trzy milimetrowa stal podczas testów spisała się całkiem dobrze. Czy w niedalekiej przyszłości zobaczymy trzy milimetrowego Starshipa? Tego jeszcze nie możemy być pewni na sto procent, ale taki jest plan. Dodatkowo Starship Gazer, na którego Twittera serdecznie was zapraszam, zrobił zdjęcie urządzenia, które najprawdopodobniej jest formą, która pomaga w spawaniu zbiorników z paliwem do lądowania, czyli tak zwanych header tanków. Jeżeli chodzi o boostery Super Heavy, to tutaj też mam garść interesujących wiadomości. Jak widzicie, Super Heavy B N dwa, znany wcześniej jako B N trzy, rośnie w niesamowitym tempie. Dla przypomnienia, w teorii ma być to pierwszy prototyp, który wraz ze Starshipem S N dwadzieścia odbędzie pierwszy lot orbitalny z Boca Chica. Parę dni temu Mary Boca Chica Gal uchwyciła na zdjęciu Trusspack właśnie dla któregoś z prototypów Super Heavy. Jest to część, która posiada mocowania dla wewnętrznego pierścienia składającego się z ośmiu silników Raptor. A przynajmniej tak zawsze myśleliśmy. Ten piękny frezowany kawał metalu ma na środku dodatkowe mocowania dla jednego silnika. Oznacza to dokładnie to, co myślicie. Pierwszy stopień Starshipa nie będzie miał dwudziestu ośmiu Raptorów, tylko dwadzieścia dziewięć. Potwierdził to sam Elon w jednym z jego tweetów. Co więcej, zapowiedział on, że pod koniec tego roku liczba ta zostanie zwiększona do aż trzydziestu dwóch silników, a planowany stosunek ciągu do ciężaru, czyli tak zwane T W R, ma wynosić jeden i pół. Co to jest T W R? Już tłumaczę.
Wskaźnik T W R to jednostka charakteryzująca silniki odrzutowe i, co ważniejsze dla nas, silniki rakietowe. Dla przykładu rakieta startująca pionowo, mająca wskaźnik T W R równy jeden, nie podniesie się z powierzchni Ziemi, ponieważ siła grawitacji wyrówna się z ciągiem rakiety. Oczywiście, jeżeli nadamy rakiecie prędkość na przykład dziesięć metrów na sekundę, to przy wskaźniku T W R równym jeden rakieta ta będzie cały czas poruszała się z prędkością dziesięć metrów na sekundę. Pomijając opór powietrza oczywiście. No dobra, ale skąd tu wziąć dwadzieścia dziewięć lub nawet trzydzieści dwa Raptory? Tutaj Elon też nam dał odpowiedź. Wychodzi na to, że nowy silnik Raptor opuszcza fabrykę co czterdzieści osiem godzin. Oczywiście nie oznacza to, że produkcja Raptora od zera trwa czterdzieści osiem godzin. Według serwisu NASA Spaceflight na początku maja fabrykę opuszczały Raptory z numerami S N sto pięćdziesiąt plus, czyli na kilka boosterów styknie. Miejmy nadzieję, że posiadają one jeszcze więcej poprawek, aby zapewnić ich niezawodność. Dodatkowo zauważono pierwsze części dla boostera B N trzy, wcześniej znanego jako B N cztery, a zbiornik B N dwa jeden, wcześniej znany jako B N dwa, został umieszczony na stanowisku testowym z zamontowanym symulatorem ciągu, który pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Dzięki Elon za namieszanie w tych nazwach. Całość została przetransportowana do ośrodka testowego, a pierwsze testy ciśnieniowe mogą się odbyć już siódmego czerwca w godzinach od dziewiętnastej do trzeciej w nocy czasu polskiego. A to oznacza, że znowu wracamy do nocnych streamów z Boca Chica. Zanim przejdziemy dalej, czy subskrybujesz już kanał Rakietomania? Jeżeli nie, to na co czekasz? W czasie pisania tego skryptu brakuje już was tylko stu sześćdziesięciu do osiągnięcia naszego celu, czyli dziesięciu tysięcy. W związku z tym zanotuj sobie datę dwunastego czerwca, ponieważ to wtedy w godzinach popołudniowych odbędzie się specjalny live z okazji tego kamienia milowego. Dodatkowo przypominam, że wspierający kanału Rakietomania oglądają ten film bez tej wstawki oraz bez jakichkolwiek reklam, dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, to zapoznaj się z przyciskiem wesprzyj. Wracając do filmu. Zostańmy jeszcze na chwilę w Starbase, aby dowiedzieć się, co się zmieniło w związku z orbitalnym stanowiskiem startowym, bez którego żaden lot orbitalny nie będzie możliwy. Na trzeciej sekcji orbitalnej wieży startowej zauważono coś, co wygląda jak szyny, które mogą zostać użyte przy systemie łapania boosterów Super Heavy. Lunar Caveman przygotował rysunek przedstawiający, jak może wyglądać montowanie takowego mechanizmu. Dodatkowo Elon odpisał na tego tweeta, gdzie stwierdził, że zapewne będzie potrzebne kilka prób, zanim uda się złapać pierwszy stopień w całości. Oczywiście kolejne dwie sekcje wieży startowej są już prawie gotowe, co oznacza, że już niedługo zobaczymy ich wyjazd i montaż w placówce testowej. Jak możecie się domyśleć, montaż tych sekcji nie będzie możliwy bez odpowiedniego żurawia. To zadanie wykona L R jedenaście trzysta pięćdziesiąt, ale już wystarczająco wam o nim opowiadałem, także dodam tylko, że założono kolejne przeciwwagi i już niedługo zostanie on przedłużony o kolejne sekcje. Kompletna wieża jest już tuż za rogiem.
Oprócz tego zamontowano cztery podwyższenia dla orbitalnego stołu startowego, a w czasie pisania skryptu do tego filmu piąte jest przygotowywane do spawania. Trochę jeszcze pewnie poczekamy, aż sam stół startowy zostanie przetransportowany do placówki testowej, ale dostał on kolejne, nazwijmy to, łapacze, które pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Dodatkowo pojawiła się dziwna metalowa konstrukcja, która potencjalnie może być zamontowana w stole startowym. Zwizualizował to O E B L na jednej z jego animacji. Osobiście nie sądzę, że ta część będzie wykorzystana w taki sposób, ale kto wie. Dalej mamy potwierdzenie od Elona, że to właśnie Phobos będzie pierwszą operacyjną barką, a Deimos dołączy do załogi dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na zakończenie Starshipowych wieści mamy informację, że wojsko Stanów Zjednoczonych jest potencjalnie zainteresowane systemem Earth to Earth, jaki ma oferować Starship. Dla przypomnienia, według wizji Elona, oprócz lotów na inne planety, gwiezdny statek ma też mieć możliwość zabrania człowieka w praktycznie każde miejsce na Ziemi w niesamowicie krótkim czasie. Siły lotnicze U S A widzą to jako potencjalny środek transportu dostarczający zaopatrzenie w każde miejsce na Ziemi, nawet te trudno dostępne. W ramach programu Rocket Cargo prawie czterdzieści milionów dolarów z dwustumilionowego budżetu ma zostać przeznaczone na misję demonstracyjną, pokazującą, że da się komercyjną rakietą przetransportować kilkanaście ton z jednego punktu na drugi punkt znajdujący się na Ziemi. Zamysł programu był tłumaczony w dość prostych słowach, czyli rakieta w przeciwieństwie do samolotu może dostarczyć towar w każde miejsce na Ziemi w dziewięćdziesiąt minut. Podobno pomysł istniał już od kilkunastu lat, ale dopiero teraz powstała technologia, która jest w stanie wylądować mając od trzydziestu do stu ton na pokładzie. Hmm, ciekawe jaka niedawno powstała rakieta będzie miała takie możliwości. Ta na renderze też wygląda jakoś dziwnie znajomo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale Starship w kolorach Moro mógłby wyglądać ciekawie. A teraz czas na garść informacji spoza Starshipowego świata. Zaczynamy na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, gdzie ostatnio wydarzyło się bardzo dużo. dwudziestego ósmego maja Kanadyjska Agencja Kosmiczna poinformowała, że robotyczne ramię Canadarm dwa, które jest wkładem w budowę I S S ze strony Kanadyjczyków, uległo uszkodzeniu. Podczas rutynowej inspekcji ramienia astronauci zauważyli, że znajduje się w nim dziura. Ponieważ ma średnicę tylko pięć milimetrów, mimo to nie zbagatelizowano tego i po dokładnej analizie ustalono, że dziura znajduje się głównie w termoizolacji ramienia, a jego działanie nie zostało naruszone. Dzięki temu będzie ono dalej używane przez załogę I S S podczas wielu kolejnych misji. Życie astronautów oczywiście nie było zagrożone, ale sytuacje takie jak ta dają do myślenia. Pomimo tego, że fragmenty kosmicznych śmieci są cały czas monitorowane, aby załoga I S S była bezpieczna, to jak widać czasem jakiś obiekt się prześlizgnie. trzeciego czerwca z Kennedy Space Center wystartował Falcon dziewięć z kapsułą Dragon. Była to już druga misja w ramach drugiej fazy programu Commercial Resupply Services organizowanego przez NASA. Oczywiście kapsuła użyta podczas misji to Dragon drugiej generacji w wersji cargo, pozbawiony między innymi systemu ucieczkowego oraz systemu podtrzymywania życia.
Zapewne gdy to oglądacie, to dokowanie już się odbyło, a na Międzynarodową Stację Kosmiczną dostarczono trzy tysiące trzysta kilogramów zaopatrzenia. Z najważniejszych ładunków tej misji mamy dwa panele iROSA dostarczone przez firmę Boeing. Są to specjalne panele, które zostaną zamontowane i rozwinięte tak samo jak oryginalne panele, które funkcjonują już od samego początku stacji. Ogniw fotowoltaicznych ma być sześć i jako że każde z nich będzie produkować maksymalnie dwadzieścia kilowatów prądu, to pomimo to, że częściowo przysłonią one stare panele, to razem wszystkie będą dostarczać stacji aż dwieście piętnaście kilowatów energii. Warto jeszcze dodać, że był to pierwszy start nowiuszkiego boostera B tysiąc sześćdziesiąt siedem, a sama kapsuła Dragon o numerze C dwieście dziewięć również była nowa. Lądowanie się oczywiście powiodło, a od dokowania do lądowania kapsuły ma minąć czterdzieści dni. Pozostając w tematach I S S, firma Axiom Space ogłosiła cztery prywatne misje na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Misje A X jeden, dwa, trzy i cztery mają zabrać prywatnych astronautów, aby mogli oni poczuć się, jak to jest być naukowcem na I S S. Wszystkie cztery misje polecą kapsułą Dragon firmy SpaceX, a pierwsza misja, czyli A X jeden, została wstępnie zaakceptowana przez NASA. Odbędzie się ona nie wcześniej niż w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla przypomnienia, firma Axiom Space ma ambitny plan stworzenia pierwszej prywatnej stacji kosmicznej, gdzie pierwszy jej moduł zostanie dołączony do I S S w dwa tysiące dwudziestym czwartym, aby po skompletowaniu stacji w dwa tysiące dwudziestym ósmym odłączyć się od I S S i działać jako w pełni autonomiczna stacja kosmiczna. W ciekawych czasach przyszło nam żyć. Mógłbym powiedzieć, że czas teraz wrócić na Ziemię, ale skłamałbym, ponieważ teraz czas przenieść się na Marsa, gdzie inżynierowie NASA wykorzystali swoje wielkie mózgi, aby, miejmy nadzieję, uratować marsjański lądownik InSight. Dla przypomnienia, lądownik ten usiadł na powierzchni czerwonej planety dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Jako że lądownik ten jest zasilany energią słoneczną, to główna misja miała zakończyć się po dwóch latach, ale jak to już nieraz bywało ze sprzętem stworzonym przez NASA, okazał się on być dużo wytrzymalszy i misja została przedłużona do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pojawił się tylko jeden problem. Aktualnie Mars zbliża się do aphelium, czyli punktu na orbicie, w którym jest najdalej oddalony od Słońca. Nie pomaga tu też fakt, że w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku panele produkowały już tylko dwadzieścia siedem procent swojej maksymalnej mocy. Jako że zbliża się zimny i ciemny okres na Marsie, to naukowcy planują przestawić lądownik w tryb hibernacji. Powstał tylko jeden problem. Przez temperatury panujące na Marsie, przyrządy lądownika muszą cały czas być podgrzewane, co, jak możecie się domyśleć, wymaga dużo energii. Niestety, zasypane pyłem panele nie byłyby w stanie utrzymać lądownika przy życiu, przez co mógłby on się już nie wybudzić z hibernacji. Na szczęście nic straconego. Inżynierowie NASA wpadli na pomysł, aby używając robotycznego ramienia zebrać trochę marsjańskiej gleby i zrzucić ją obok panela słonecznego, co w teorii powinno zdmuchnąć część pyłu z paneli. Czy się udało? O dziwo tak. Dzięki temu manewrowi lądownik każdego sola, czyli marsjańskiego dnia, zyskuje o trzydzieści watowgodzin Energii więcej. Miejmy nadzieję, że pozwoli mu to przetrwać marsjańską zimę. Ostatnio Agencja Kosmiczna NASA ogłosiła, że organizują oni dwie nowe misje na planetę Wenus. Często się mówi, że Wenus to taka Ziemia, która poszła w złą stronę. Panują na niej niesamowite temperatury oraz niewyobrażalne ciśnienia. Mimo to powstał koncept misji Da Vinci Plus oraz Veritas. Pierwsza z nich ma polegać na stworzeniu satelity, która wchodząc w atmosferę Wenus dokona jej pomiarów, aby ustalić, jak zmieniała się ona na przestrzeni lat oraz aby odpowiedzieć na pytanie, czy Wenus miała kiedyś własny ocean. Dodatkowo satelita wykona wysokiej jakości zdjęcia powierzchni tejże planety. Będzie to pierwsza amerykańska misja badająca atmosferę Wenus od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Druga misja, czyli Veritas, będzie miała na celu wykonać kompletną mapę całej Wenus. Dokona tego orbiter krążący wokół tej planety. Niestety start obu misji przewidziany jest na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego, więc musimy jeszcze trochę poczekać. Nie myślałem, że kiedyś to jeszcze powiem, ale niestety mieliśmy kolejne przełożenie daty startu kosmicznego teleskopu Jamesa Webba. Dla przypomnienia, następca wysłużonego już teleskopu Hubble'a opóźniany jest już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Początkowo problemem był budżet. Później pracę spowolniła pandemia, a teraz problemem okazały się wibracje, jakie wywoływała separacja owiewek rakiety Ariane pięć. To właśnie ta rakieta ma wynieść teleskop w kosmos, jest to europejska część wkładu w budowę J W S T. Niestety podczas ostatnich dwóch lotów tej rakiety separacja owiewek wprowadziła ładunek w drgania. Co prawda nie doszło do uszkodzenia ładunku, ale lepiej nie ryzykować sprzętu za kilka miliardów dolarów. Aktualnie data startu jest przewidywana na nie wcześniej niż trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Miejmy nadzieję, że kosmiczny teleskop Jamesa Webba wreszcie poleci w tym roku. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Przypominam również o możliwości wspierania i jednocześnie chciałbym podziękować wszystkim moim wspierającym, a zwłaszcza tym z poziomu Ziemia, czyli użytkownikom o nikach Fighter, Bartotek, Venomi, Tomasz Żorawik, Grzegorz Jargas, Jobson, Radan, Jola Swain, Kamrat pięć, Zodiaczek, Jakub Rogoziński, Wojciech Radecki, dwa metry pod ziemią, Jacek Skrzeczyński, Recisław, Paweł Pawełek oraz Jasiowiec. Jeszcze raz dzięki za wsparcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!